I drużyna Ochotniczej Straży Pożarnej z Górki rozpoczęła rozwinięcie bojowe. Pana prezesa O S P z Górki prosimy o nieprzeszkadzanie. Już jeden nalewak jest napełniony, włączył się sygnał, drugi napełniają. I już I pierwszy zawodnik z O S P Zaborów wystartował. I już następny zawodnik musi postawić gaśnicę. Stoi, nie przewróciła się. I przedostatni biegnie bez przeszkód. Panie naczelniku, bez tych takich słów, bo dzieci słuchają. I zakończył. I wystartowała na drugim torze O S P Rylowa, a na pierwszym przygotowuje się O S P Szczurowa.